Zapraszamy do pierwszego punktu naszych dzisiejszych obrad w panelu poświęconym wodzie i glebie w kontekście zmian klimatycznych. Będziemy łączyli się zdalnie z panem profesorem doktorem habilitowanym Markiem Mrówczyńskim, dyrektorem Instytutu Ochrony Roślin Państwowego Instytutu Badawczego. Pan profesor powie nam o aspektach ekologicznych, środowiskowych i ekonomicznych wycofywania substancji czynnych i środków ochrony roślin dla produkcji roślin rolniczych. Temat niezmiernie ważny nie tylko dla producentów rolnych, ale także dla całego skupiska ludzkiego żyjącego na ziemi. A zatem zapraszamy do uważnego wsłuchania się, a pana profesora do prezentacji. Zapraszam.
Witam wszystkich uczestników Europejskiego Kongresu Menadżerów Agrobiznesu. Bardzo miło witam na spotkaniu. Szkoda, że nie jestem w Bydgoszczy z Państwem, ale zdalnie, takie są teraz czasy. Problem preparatów ochrony roślin, wycofania substancji czynnych jest bardzo ważny i niestety przybiera na sile i Unia Europejska wycofuje coraz więcej preparatów ochrony roślin, realizując Europejski Zielony Ład, co jest dużym problemem, bo w projekcie było wycofanie trzydzieści procent środków ochrony roślin, czy obniżenie o trzydzieści procent, ale jednak stało się, że jest połowę. I nawożenie jest dwadzieścia procent, tak było i tak, i tak zostało i to jest realne. Ale wycofania były, są i będą, nawet w Polsce. Ministerstwo Rolnictwa aktualnie zarejestrowało ponad dwa tysiące czterysta preparatów ochrony roślin. Najwięcej zawsze było, było i jest herbicydów, ponad tysiąc, później fungicydy ponad siedemset, insektycydy też są oczywiście regulatory wzrostu, zaprawy nasienne, także tych preparatów jest dużo.
Ale w tamtym roku ubyło tych preparatów dziesięć procent. I najwięcej, co ubywa, to ubywa preparatów fungicydów. I tak jest w całej Unii Europejskiej. Fungicydy są na czarnej liście, gdyż fungicydy długo zalegają w środowisku i również oddziałują na układ hormonalny ssaków, w tym człowieka. Znowu herbicydy zalegają dużo, długo w, w glebie, przechodzą do wód, a jeżeli chodzi o insektycydy, to często brak selektywności, jak pyretroidów, dla y, pożytecznych, w tym dla pszczół. Polska stosuje bardzo mało ochrony roślin środków, bo tylko dwa i pół kilograma substancji czynnej, a średnia unijna jest o kilogram większa, czyli trzy i pół kilograma. Najwięcej w Europie stosują Holendrzy, czyli Niderlandia osiem kilogramów, inni prawie siedem kilogramów, jak Irlandia, Belgia, Włosi ponad sześć, Portugalia. Także Polska stosuje ochronę roślin preparatów za mało, szczególnie w uprawach rolniczych. W niektórych uprawach, jak szczególnie w sadach jabłoniowych, wiśniach, to stosujemy w jabłkach nawet trzynaście kilogramów substancji czynnej. A podobnie w sadach stosują też Amerykanie jako najwięksi producenci jabłek w świecie. Także Polska powinna oczywiście zmienić, ale zwiększyć niektórych stosowanie preparatów w niektórych uprawach. Hiszpania, Francja, Niemcy, Włosi zużywają dwie trzecie wszystkich środków roślin w Unii Europejskiej, obejmując niecałą połowę areału. Najmniej używa się w zbożach, to jest owies. Owies wiadomo, że jest fitosanitarną uprawą i wymaga chemii bardzo mało, głównie stosuje się trochę, trochę herbicydów, bardzo mało, bo pół kilograma tylko substancji czynnej. Najwięcej z roślin rolniczych to oczywiście pszenica, ale też to nie jest dużo w porównaniu do innych państw Unii Europejskiej. Z upraw rolniczych najwięcej to oczywiście ziemniaki, bo tu dominuje, jak Państwo widzą, zaraza ziemniaka, jest prawie trzy kilogramy, ale średnia dla ziemniaka to jest dokładnie średnia unijna, a dla buraka to jest dokładnie średnia polska. Także tu mamy dużo jeszcze do, do zrobienia, bo ta ochrona roślin nie jest tak schemizowana jak w innych państwach Unii Europejskiej. Ale Unia Europejska podejmuje decyzje na podstawie E F S A, która jest organem do, opiniującym i doradczym Unii Europejskiej do spraw bezpieczeństwa żywności.
I są decyzje na podstawie rozporządzeń unijnych. Został w tym roku wycofany w lutym tiachlopryd. Teraz w lipcu będzie wycofany pyretroid kolejny beta-cyflutryna. I to powoduje duże problemy, to, bo tiachlopryd wchodził do wielu preparatów i w zbożach, rzepaku, też kukurydzy. I teraz kukurydzy, jak nie będzie tiachloprydu, bo nie będzie, bo nie ma, to nie będzie czym chronić kukurydzy przed ploniarką zbożówką. I w Unii Europejskiej, w Polsce będzie zero preparatów do zwalczania ploniarki zbożówki, która jest szkodnikiem coraz groźniejszym w kukurydzy, ale też w zbożach, bo z kukurydzy przechodzi później na zasiewy jesienne zbóż. Też, od, też Unia Europejska wycofuje stopniowo preparaty, herbicydy z grupy sulfonylomoczników. Tu jest przykład chlorosulfuronu, który wycofany będzie we wrześniu, ale też będzie wycofany bromoksynil, to jest drugi herbicyd, ale jak Państwo widzą, najwięcej wycofań to są fungicydów w przyszłości. I piętnastego grudnia, za niecałe dwa lata, mija termin stosowania i zezwolenia na stosowanie glifosatu. Glifosatów mamy prawie dziewięćdziesiąt i jaka będzie decyzja unijna? EFSA proponuje, żeby całkowicie zakazać glifosatu do desykacji i z tym się J O R też zgadza, ale powinien zostać do stosowania przed siewem na ściernisko, bo w technologiach uproszczonych, a teraz takie są, się rozwijają coraz bardziej, musi być glifosat, bo inaczej sobie nie poradzimy. Jak teraz widzimy pola bez, bez perzu szczególnie, to jest zasługa glifosatu, bo glifosat idealnie między, między innymi niszczy perz. Gdy nie będzie glifosatu, będzie ponowny wzrost problemów z perzem. Także jako, jaką decyzję Unia podejmie w grudniu, za prawie dwa lata, oby taka była decyzja, albo będzie całkowite wycofanie glifosatu. Oby tak nie było. Ale to się okaże dopiero oczywiście podczas tych debat unijnych, ale to są decyzje już polityczne, a nie merytoryczne, fachowe. Niestety. Jeżeli chodzi o zoocydy, to Unia Europejska chce wycofać w ciągu najbliższych czasu, może dwóch lat, wszystkie po kolei pyretroidy. Mówiłem, że beta-cyflutryna jako druga podana, że w lipcu kończy już użycie się i będzie problem dla wielu upraw rolniczych, między innymi i buraka, i, i zbóż, i ziemniaka, rzepaku, będzie tego preparatu brakowało.
Też inne pyretroidy będą, będą, są do zastąpienia, czyli de facto późniejszego wycofania. Tych także preparatów mamy sto dziewiętnaście pyretroidów, z tego dziesięć substancji czynnych i niebawem wszystkie będą wycofane, ale jest duże zagrożenie teflutryną. Teflutryna jest jeden z nielicznych pyretroidów, jako, jako jedyny, używany do zapraw nasiennych i w buraku, i teraz w kukurydzy. I jak tego zabraknie, to będzie jeszcze większy problem. Ale nie tylko pyretroidy chcą Unia wycofać, bo do zastąpienia wycofania są też inne grupy chemiczne, jak ostatni repelent, Ziram, który jest stosowany w kukurydzy i nie będzie czym odstraszać różnych stworów, dużych stworów, bo czy ptaków, czy innych stworów, które niszczą oczywiście, niszczą zasiewy kukurydzy. Ale też będzie problem z pirimikarbem, czyli tak zwany pirimor, ta, używany od pół wieku, który jest bardzo bezpiecznym był preparatem na, czy jest na, dla pszczół pożytecznych i niszczy wspaniale mszyce. A mszyce są coraz większy problem. Jeżeli chodzi o fungicydy, to Unia, jak mówiłem na początku, chce usunąć wszystkie triazole. Początek wycofania już Państwo wiedzą, już trwa od wielu lat, w tym w przyszłym roku, w marcu, czyli do, dokładnie prawie za, za, za rok, epoksykonazol kolejny będzie usunięty, triazol, ale do zastąpienia, Państwo widzą, jest tych triazoli bardzo dużo i to stworzy wielkie problemy dla praktyki rolniczej, bo triazoli, substancji czynnych mamy czternaście, a preparatów ponad czterysta pięćdziesiąt, to jest bardzo dużo. W tym większość to też są zaprawy nasienne. Jak nie będzie triazoli, to też nie będzie większości zapraw nasiennych, a reszta są preparaty do opryskiwania i używane w wielu uprawach rolniczych, też Państwo mają podane. Jeżeli chodzi o inne fungicydy, to oprócz triazoli też mogą być za, do zastąpienia tu podane inne fungicydy, nie tylko z triazoli, ale większość to są triazole. I to będzie wielki, wielki problem dla praktyki rolniczej. Jeżeli chodzi o sulfonomoczniki, przykład chlorosulfononu, który będzie wycofany we wrześniu tego roku, to inne są też na czarnej liście E F S Y, tu podane, ale mówi się o wszystkich, bo one przechodzą do wód gruntowych, ale też są trwałe w środowisku. Wiem, jak są problemy z następstwem roślin po sulfonylomocznikach i tych preparatów jest prawie trzysta czternaście substancji czynnych i stosowanych w wielu uprawach, głównie zboża kukurydzy. I to będzie wielki problem dla ochrony roślin. Jeżeli chodzi o substancje czynne inne z herbicydów, no to mówiłem już o glifosacie, o tym nie będę mówił drugi raz, bo to jest wielki problem. I też tu mamy, widzimy pendimetallinę używaną w kukurydzy, zbożach i w rzepaku propyzamid używany bardzo, bardzo szeroko. I to, że będą wielkie problemy z ochroną roślin przed chwastami. I także, ale gdy to się zrealizuje, to ubędzie za kilka lat połowa fungicydów. Będzie też połowa mniej herbicydów. Insektycydów trochę mniej, bo jedna trzecia, ale największy problem, co ja widzę, to są zaprawy nasienne. Zapraw nasiennych mamy ponad sto, sto siedem, a może za kilka lat być tylko dwadzieścia pięć, bo nie będzie fungicydów triazolowych. I to będzie wielki problem w zaprawach nasiennych, a zaprawy nasienne powinny być, powinno ich przybywać, powinno być dokładnie odwrotnie. Zapraw nasiennych i w Polsce, Unii Europejskiej powinno przybywać, bo pierwsza, jeżeli chodzi o chemię, to powinno być zaprawie na, zaprawienie materiału siewnego, kwalifikowanego oczywiście, zaprawianie w systemie E S T Y, to jest systemie jakości europejskiej, bo to pozwala na dokładne dawkowanie raz i pokrycie materiału siewnego i też zapobieganie pyleniu. I Unia Europejska planuje, że zaprawianie będzie obligo w systemie E S T A już za około dwa lata. Czyli nie będzie zapraw handlu do, dla wszystkich dostępnych, tylko będzie zaprawianie przez firmy, które mają certyfikat E S T Y Unii Europejskiej. Takich w Polsce firm jest, jest już ponad dwadzieścia. Dla przykładu w rzepaku już jest trzynaście firm, w zbożach po dziesięć firm, w kukurydzy jedenaście. Tych firm jest dużo, coraz więcej, ale będzie jeszcze więcej, gdy będzie, będzie to obligo. Jeżeli chodzi o wpływ na jakość plonu takie i, i, i ilość plonu, takie badania robiliśmy wspólnie z Kleffmannem. Badania były robione w dziewięciu państwach Unii Europejskiej, w tym w Polsce, też brałem w tym udział i się okazało, że spadki nawet i plonu, i jakości plonów to będą dochodziły do połowy. To jest bardzo dużo, gdyż te spadki są istotne też na, dla jakości o połowę, bo będą mykotoksyny. Głównie nie będzie, jak mówiłem, fungicydów, co spowoduje, że będzie więcej grzybów, a niektóre grzyby wytwarzają mykotoksyny, które w większości są substancjami rakotwórczymi. I to będzie wielki problem dla Unii Europejskiej. I wzrosną też koszty, bo koszty wzrosną nawet do dwudziestu pięciu procent średnio, a największe koszty będą wzrosną rzepaku.
Także to są wielkie problemy. Podobno to, te sprawy są bardzo ważne, gdyż będą nastąpi wzrost odporności, bo będzie mniej preparatów, mniej substancji, mniej grup chemicznych, będzie mniejsza rotacja, zużycie środków ochrony roślin będzie większe, a nie mniejsze niż Unia zakłada, bo będzie większa liczba zabiegów, gdyż preparaty nowe to działają krótko. Unia żadnego preparatu nie zarejestruje, który działa długo. Wszystkie długo działające Unia Europejska preparaty usuwa i wprowadza preparaty krótko działające, rozumie. Preparaty krótko działające dla w uprawach rzodkiewki, później na przykład truskawek przed zbiorem, to rozumie, ale nie w uprawach ozimych, jako zaprawy nasienne, czy zabiegi jesienne, czy wczesnowiosenne, to powinny preparaty działać długo. Będzie wzrost kosztów ochrony roślin, ale dochody, jak Państwo widzą, to pójdą niestety w dół i to będą większe problemy, gdyż, gdyż te koszty będą wzrastały wraz z większą liczbą zabiegów i to będzie wielki, wielki problem dla ochrony roślin, co spowoduje niestety w całej Unii Europejskiej, to już widzimy powoli, będą preparaty stosowane na inne uprawy i agrofagi niż są zarejestrowane oficjalnie, ale też widzimy w Unii Europejskiej około dziesięć procent to są preparaty niestety nielegalne. To jest, to jest karalne, ale to Unia, bym powiedział, taką sytuację stworzyła i to bardzo źle, że tak się stało. Tak nie powinno być. Ekspertyzę w listopadzie wykonało Ministerstwo Rolnictwa U S A, które podobne wyniki są jak w, Klechma, w Kleffmannie, że największe problemy będą, jak Państwo widzą w środku tabeli, rzepak i soja, bo ponad jedna trzecia będzie produkcja mniejsza. Buraki podobnie, cukrowe będzie około osiemnaście procent, mniej cukru, pszenicy mniej o jedna, jedna czwarta, nawożenie będzie mniejsze oczywiście o dwadzieścia procent, tak jak ma być, a ochrona roślin będzie mniejsza o ponad jedną czwartą. Ale to wpłynie oczywiście, rośliny wpłyną na zwierzęta. Będzie mniej bydła, mniej, mniej wołowiny, mniej mleka i też trzody chlewnej, wieprzowiny i przetwórstwo będzie niższe. To będą wielkie reperkusje i w końcu będzie tak, jak do, do tego dojdzie, że niektóre państwa, Polska też niestety, będzie, będzie importerem żywności. Tak nie powinno być. Jakie są opinie? Opinie, była robiona ankieta przy badania sondażowe przez Ministerstwo Rolnictwa, ARiMR, K R U S i K O W R i okazało się, że bardzo jest, się obawiają praktycy wprowadzenia Strategii od pola do stołu, że to spowoduje problemy dla praktyków, największe w stosowaniu oczywiście ochrony roślin, później nawożenia, też antybiotyków, czy wprowadzenie upraw ekologicznych dwadzieścia pięć procent i też, też tak zwanego, tak zwanego ugorowania czy bioróżnorodności. Ale gospodarstwa te, te większe przewidują jeszcze większe problemy. Im gospodarstwo większe, tym będzie miało większe problemy z wdrożeniem z tych strategii od pola do stołu. Są wielkie problemy. Co będzie trudno osiągnąć? Najwięcej oczywiście ochrona roślin, bo dlatego, że o połowę jest skazana ochrona roślin na obniżenie. Później mniej oczywiście nawożenie, najmniej się obawiają antybiotyków i też produkcji ekologicznej, bo Polska de facto, stosując tak mało chemii, to właściwie jest produkcja proekologiczna w większości, szczególnie gospodarstw małych, to są gospodarstwa prawie ekologiczne, ale bez certyfikatu na razie. Także te gospodarstwa to jest odwrotnie, większe się mniej boją, a tych, tych powiedzmy trudności. Także to są wielkie problemy i wyzwania. I podsumowując, te ujemne skutki wycofania ochrony roślin będą bardzo duże, gdyż będą problemy ze zwalczaniem większości agrofagów, co spowoduje problemy z, z ochroną roślin, bo będzie większy wzrost odporności. Teraz obserwujemy odporność coraz większą, ale będzie mniej substancji czynnych, mniej, mniej grup chemicznych, czy będzie mniej większa rotacja, to jest wbrew integrowanej ochronie roślin. Będzie większe zużycie środków ochrony roślin, bo będą preparaty działały krótko, bo takie są nowe preparaty. I także to spowoduje wielkie problemy, bo będzie plonowanie niższe oczywiście, koszty oczywiście będą większe, dochody mniejsze, na pewno będą mniejsze dochody i wzrośnie zagrożenie stosowania nielegalnego, niezgodnie z etykietą i też nielegalny import może być. I ta strategia, gdy się może udać, gdy będzie większe będą dopłaty głównie unijne wspólnej polityki rolnej nowej i powinny być większe dopłaty do, do preparatów biologicznych, do zakupu stosowania i to prawie jest już na szczeblu i unijnym, i krajowym już prawie załatwione, będą większe dopłaty. Też powinny być większe dopłaty do materiału siewnego, odpornego na agrofagi. I te odmiany są na ogół dwu-, trzykrotnie droższe od odmian nieodpornych i też powinny być dopłaty unijne i podnoszenie wiedzy i doradców, i rolników, ogrodników powinno być też oczywiście płacone, ale też powinny być też oczywiście wymogi będą większe. I podsumowując wnioski, to sprawa jest bardzo ważna. Bez zrealizowania w ramach wspólnej polityki rolnej dopłat z budżetu unijnego To te strategie, nie tylko odpowiadam ale inne strategie unijne, rolnicze, te strategie będą utopijne. Oby tak nie było, ale koronawirus spowodował, że nie ma pieniędzy ani w Unii Europejskiej, ani w Polsce, żeby wspierać słuszne strategie, ale są utopijne. Także jeżeli chodzi o realizację, to wpłynie na finansowanie, wzrost kosztów, bo później problemy z, powinny być preparaty dopłacane i odmiany soboru oczywiście takie wytypuje i to zależy wszystko od, od działania wspólnego, ale bez pomocy unijnej i krajowej tego nie udźwigną nikt. Do widzenia, dziękuję bardzo za uwagę.
Panie profesorze, no, z przejęciem tak naprawdę wysłuchałam, ja osobiście myślę, że rolnicy też, tego pana wystąpienia, bo miało być lepiej, wygląda na to, że będzie gorzej, bo jeżeli mówimy o tym, że będzie wzrost kosztów uprawy, a spadek dochodów i nikt nie zagwarantuje w okresie jakby tej transformacji, można powiedzieć, zapewnienia zwrotu tych kosztów poniesionych z, z, z powodu wycofywania środków ochrony roślin, to, to będzie naprawdę trudno. Jeśli będzie również konieczność zastosowania większej ilości zabiegów, to też bardziej wymęczymy też ziemię. Mówimy z jednej strony o systemie upraw bezorkowych po to właśnie, żeby oszczędzić tę naszą matkę rodzicielkę, a tu z drugiej strony mówimy o tym, że będzie konieczność wprowadzenia większej ilości zabiegów. Bardzo żałujemy, że nie możemy się spotkać bezpośrednio, jak to bywało we wcześniejszych edycjach, ponieważ były też dyskusje z uczestnikami kongresu i myślę, że tutaj ta dyskusja byłaby bardzo ożywiona. Mamy jednak nadzieję, że głosy tych, którzy przeprowadzają badania i na podstawie przeprowadzonych badań wysnuwają wnioski i podpowiadają, co będzie dla nas najlepsze, zostaną wysłuchani i zostanie to wprowadzone również w politykę rolną.